Dzień dobry i witajcie. Dzisiaj szybko i krótko, bo szanuję czas i wasz, i mój. Zaczynajmy. W dniach od 22 do 24 sierpnia odbędzie się Festiwal Gier i Fantastyki Pilkon. Rzecz dzieje się w Regionalnym Centrum Kultury Fabryka Emocji oraz w Zespole Szkół przy ulicy Teatralnej w Pile. Jest to już 9. edycja wydarzenia. Program dostępny jest na stronie i wydaje mi się całkiem ciekawy. Ale to zależy od indywidualnych preferencji. Warto wspomnieć, że strona konwentu zaznacza, że jeszcze nie wszystkie atrakcje są ujawnione. Jeżeli chodzi o wejściówki, to w tej chwili za 3 dni konwentu płacić trzeba 85 zł, a od 1 sierpnia będzie to już 95 zł. Można też kupić bilety na miejscu na pojedyncze dni. 40 za piątek, 60 za sobotę, 40 za niedzielę i stówka za całość. Klasycznie już polecam lokalne eventy waszej uwadze. Link do strony wydarzenia znajdziecie w opisie. Smutna wiadomość dla tych, którzy oczekiwali na Trójmiejski Festiwal Książki. Został on niestety odwołany. Oświadczenia organizatorów możecie przeczytać w tej chwili na ekranie, albo jeśli wolicie u źródła, na stronie wydarzenia. Link w opisie. W serwisie Katedra dostępny jest fragment powieści Filmowy Wehikuł Czasu autorstwa Harry'ego Harrisona. Książka ukazuje się nakładem wydawnictwa Rebis w kolekcji Wehikuł Czasu. Dwie wiadomości dla fanów Critical Role. Po pierwsze, legendy Vox Machiny zostaną przedłużone do piątego i jednocześnie ostatniego sezonu, co oznacza, że mający mieć premierę w przyszłym roku sezon czwarty nie będzie ostatnim. Jednocześnie okazało się, że własną animację dostanie The Mighty Nein, późniejsza kampania zespołu Critical Role i to ta lepiej znana, kiedy wszyscy gracze rozumieją już mechaniki i tak dalej. Premiera jeszcze w tym roku. Co z tego wyjdzie? Czas pokaże. Wiele zależy od tego, jakie zmiany zostaną wprowadzone przy adaptacji, bo często to one decydują o sukcesie lub porażce nowego medium. I to już naprawdę wszystko, co mam dla Was w tym tygodniu. Pozdrawiam i do usłyszenia za tydzień. Paskud.